Pięć sposobów na pełniejsze przeżycie Wielkiego Czwartku. Pierwszy, wybierz na mszę krzyżma, jeżeli masz taką możliwość. To jest msza święta, która sprawowana jest tylko w katedrze diecezjalnej. Jedyna msza święta w diecezji, która jest sprawowana przed południem. Podczas tej mszy świętej biskup poświęci oleje, między innymi olej krzyżma, który później w całej diecezji przez cały rok jest używany do sakramentu chrztu, sakramentu bierzmowania i sakramentu święceń. Dwójeczka, napisz do znajomego księdza z życzeniami albo wyślij mu jakieś słowo wdzięczności. Możesz też pomodlić się za księży, dzięki którym masz wiarę, księży, którzy udzielali ci sakramentów, czy chociażby spowiadali cię w twoim życiu. Trójeczka. Wielki Czwartek to jest dzień przykazania miłości. Księga z Pisma Świętego, która pięknie o tej miłości mówi, to jest pierwszy list świętego Jana. Nie jest długi, a przeczytanie go w Wielki Czwartek może pogłębić twoje przeżywanie tej prawdy. Czwóreczka, oczywiście weź udział w mszy Wieczerzy Pańskiej, bo to tam będzie działo się to, co najważniejsze, cała esencja Wielkiego Czwartku. I piąteczka. Wieczór, noc to jest pamiątka ciemnicy, uwięzienia Jezusa. Dobrze jest spędzić czas w odosobnieniu, może całkowicie wyłączyć telefon, znaleźć ciszę i w tej ciszy wylać swoją duszę przed Jezusem. Może to będzie modlitwa Słowem Bożym, może to będzie po prostu trwanie przy Nim, jeżeli jest jakieś czuwanie w ciemnicy, a może opowiesz Mu, co u ciebie słychać, bo dawno nie mieliście okazji. Daj znać w komentarzu, czy nagrać coś takiego też o piątku i sobocie.